Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Star Wars The Complete Saga. W tym odcinku kontynuujemy sobie epizod Zemsty Sithów i idziemy do drugiego rozdziału, który brzmi Kanclerz w niebezpieczeństwie, rozdział drugi. Zaczynamy historię. Albo kontynuujemy historię. Epizod trzeci, Zemsta Sithów, rozdział drugi, Kanclerz w niebezpieczeństwie. Tutaj, jak pamiętamy z ostatniego odcinka, Obi-Wan Kenobi i Anakin Skywalker rozbili się w głównym hangarze, flagowym okręcie separatystów. Hrabia Dooku i Generał Grievous przetrzymują kanclerza na swoim statku, a Obi-Wan Kenobi i Anakin Skywalker starają się go uratować. Wylądowali na okręcie separatystów i tutaj właśnie zaczynamy zabawę. Zobaczymy, ile trzeba monet pozbierać, ale myślę, że no troszkę będzie trzeba. Tam w oddali jest generał Grievous. Czeka na Bęcki. Ale musi sobie poczekać chwilkę, bo tutaj mamy kilka rzeczy do zrobienia. Musimy pozbierać monetki, które są potrzebne, żeby było 100% prawdziwy Jedi. O, tutaj mamy troszkę lepiej. Tutaj niebieska moneta wpadła. Coś tutaj mamy jeszcze. Stąd przylecieliśmy tak naprawdę, więc za tą barierą jest kosmos. A teraz możemy sobie iść dalej, chyba że jeszcze tutaj coś można. Ach, parę monet, ale to nie jest tak dużo, jakbym chciał. Jakby się mogło wydawać. I tutaj mamy... O, Grievous ucieka. Ale widzę, że przysyła swoich kumpli. Czyli droidy. No i wiesz, po droidach. Udało się troszkę zebrać. Cóż, nie wiem, jakie to jest długie, więc muszę zbierać na razie wszystko, co tutaj mamy.
O! No to do góry trzeba, ok. Czyli tutaj jeszcze powinno być. No i tutaj. Zaraz rozwalimy te skrzyneczki żółte. No i już mamy 8K prawie. Monety spadły. Super. Kolejne monety. W sumie tutaj same monety będą. 10K monet mamy już. Otwieramy bramę. A tam pusto. A może jednak nie? A o, dokładnie. Problemy. To się bardzo przyda. Tutaj monet jest dużo. I to dobrze. Nie narzekam. 13k monet i już mamy prawie... Nie no, ponad 20%. I chyba możemy iść dalej. Tam u góry jest mini zestaw. Nie wiem, czy mam tutaj zejść. Tak jest. O, super droidy. No i po droidach. Możemy się zająć innymi sprawami. 30% mamy, czyli pewnie będzie coś koło 60-70k monet do zebrania. Już mamy 20k monet.
Jeszcze się wrócę tutaj i zobaczę, czy tutaj czegoś nie ma. A tutaj R2-D2 potrzebny. No to w zasadzie tyle, więcej nic tutaj nie ma. Dobra, idziemy sobie do góry teraz. A widzę, że u góry mamy droidy. O. I po droidach. No to pójdziemy sobie najpierw tutaj. Droid niszczyciel, ale to już nie jest problem. O, fajnie. 30 monet. Można to zniszczyć? Nie można niestety. Dobra, idziemy sobie dalej. Fajnie takie sekrety poznajdywać. Tam zaraz otworzymy to, tylko jeszcze tutaj może coś być. Ale nie, nie ma nic oprócz tylko kilku monet. Już mamy ponad 50%. Czyli to może być krótki poziom, z tego co widzę. Skoro już tyle mamy. Ach, pójdziemy sobie tędy. To są chyba takie same przejścia, tylko po prostu monety pozbierane. Trochę zabawy. O, o. Co jest grane? Straciłem mnóstwo monet. Przez te droidy. Widzę, że tutaj dużo ich będzie. Dobra, droidy pokonane. Artu! R2-D2 pojawił się, ale to za chwileczkę się z nim będziemy bawić. Tutaj już nie ma nic, dobra. Więc możemy sobie iść dalej. Tutaj coś może być ukryte, ale nie, nie ma nic.
Dużo monet. Tam coś jest? Oprócz monet nie ma nic. Szkoda. R2-D2, C-3PO i R2-D2. No to działaj R2-D2. Astromechu. Droidy? Nie, tutaj mamy mini zestaw, którego nie chcę brać i nie będę go brać. A tutaj? A tutaj coś innego. 38 monet już mamy. A, przejście. Po prostu. Jesteśmy już troszkę wyżej. Dobra. No pójdziemy sobie najpierw tutaj, skoro już tutaj poszedłem, no to w tą stronę sobie pójdziemy i tutaj mamy mini zestaw. Dobra. Monety zabrane, mini zestaw zostaje. Droida już nie ma. Coś tu jest? Nie, tutaj nic nie ma. A tutaj? Nie, tutaj też nic nie ma, więc możemy sobie iść do przodu. Tutaj monety jeszcze do zebrania. O! No, myślałem, że spadnę. Ale nie. Winda do góry. Okej. No to lecimy. Okej, droid pokonany. Co my tu dalej możemy zrobić, R2-D2? A, przejście otwieramy, okej. <laughs> Tylko przejście. No, dobra. Co my tu mamy? Kanclerz Palpatine siedzi uwięziony. Albo przynajmniej tak to wygląda. Hrabia Dooku dołącza do zabawy. No to zaczynamy zabawę.
Trzeba się najpierw droidami zająć. Okej, oberwał. I zostało mu jeszcze tylko 4 serduszka. Zobaczmy, czy tutaj czegoś nie ma do pozbierania. No właśnie, moneta była. Szkoda było jej nie zebrać. Tam hrabia Dooku sobie poczekał u góry. A ja sobie tutaj zwiedzę to pomieszczenie. Tutaj nie ma nic niestety. I tutaj też nie ma nic. Dobra. Więc idziemy do Dooku. Dooku oberwał kolejny raz. Znowu ma 2 serduszka tylko. A tutaj droidy. Super droidy w dodatku cały czas. W sumie to można było się spodziewać, że będą super droidy. Dobra, super droidy pokonane. Jeszcze z tej strony coś jest. Nie wiem, jaki jest sens najpierw atakować, a później uciekać. To jest bez sensu. Ale tak droidy robią. O. I został pokonany Dooku, który stracił głowę w tej części tutaj. Jest zresztą też życie. Tutaj nie przejdziemy, ale zaraz górą możemy przejść, więc pójdziemy sobie górą. Wcześniej jednak pozbieramy sobie monety, które nie wiem, czy można, czy nie można. O, doskoczyłem, dobra, czyli można. Może będzie prawdziwy Jedi? Może jeszcze nie. Ciekawe, czy z drugiej strony jest też coś takiego. Zaraz zobaczymy. I chyba jest.
Tylko że tutaj nie doskoczyłem. Ale spokojnie, jeszcze raz. I tym razem się udało. Ale jeszcze nie ma prawdziwego Jedi. Pewnie koło 60 tysięcy monet jest potrzebne, więc tyle musimy zebrać. Już niedużo brakuje. Tutaj jest potrzebny kto? Artu? Nie, tutaj nie Artu. Może z drugiej strony Artu będzie potrzebny? Tutaj mamy coś do zebrania jeszcze. Tutaj widzę, że drzwi są zamknięte, ale powinniśmy je otworzyć z tej strony. Nie. O, ale tutaj jest, dobra. Tutaj jest R2-D2 potrzebny. Otwieramy. I co tutaj mamy? Jest prawdziwy Jedi. Super. Na tym mi zależało. Wobec tego co teraz? Tutaj nie będę wchodzić. Tutaj jest potrzebny C-3PO. Może nie ma tutaj nic. Można normalnie przejść, okej. Myślałem, że coś jest nie halo z tym, że nie można, ale bez problemu można wszystko zrobić. No i udało się. Chociaż tam kilka monet ominąłem. Co my tu możemy z tym zrobić? Czyżby to się cofało teraz? Dokładnie. Czyli możemy sobie zebrać to, co nie zebraliśmy. Czyli nic straconego. Moneta tutaj do zabrania. Tutaj też kilka monet. I tutaj ostatnia niebieska będzie. I pójdziemy sobie dalej. O! Nie można skakać? Tego to nie wiedziałem. Pewnie tutaj nad tymi dziurami są takie strumienie powietrza, które pchają do góry.
Coś tutaj może być. A, tu jest po prostu powrót, okej. Dobra, czyli idziemy sobie w tą stronę. Zbieramy monetki. I co my tu mamy? Oprócz monet tutaj nic nie ma. Przejście. Monety. Kolejne monety. Cóż, a jak tutaj przejść? A może po prostu przejedziemy sobie R2-D2. Jest to możliwe? Oczywiście, że tak. I R2 może to wyłączyć. No i ładnie. Idziemy sobie dalej. Ops, ale bym sobie przypadkiem wziął znowu. Ale na szczęście zobaczyłem, że tam coś jest. Konkretnie mini zestaw. Potrzebujemy R2-D2. Gdzie on jest? A, przejazd mu potrzebny był. No to masz przejazd R2-D2, możesz jechać dalej. Otwieramy drzwi. I jesteśmy, gdzie jesteśmy? To jest dobre pytanie. A, Grievous! Generał Grievous i jego droidy. Jego droidy bojowe. Woli wysłać droidy niż samemu walczyć, więc tchórzem jest jak nikt. A on ucieka. Normalne. Ucieka całkiem statkiem. Ucieka z pola bitwy. Dość interesujące. No ale można było się domyślić, nie? Bez głowy walczy. Ajajaj. Chodź tu, kolego.
Dobra, droid pokonany. O, tutaj mamy taką moc. Nawet nie wiedziałem, że tutaj takie coś jest. Tutaj nie ma nic. Z tej strony pozbieraliśmy, więc idziemy sobie do przodu. Droidy, no cóż. I to wszyscy chyba. Tutaj jeszcze coś może jest. Mini zestaw. Ale czy coś jeszcze tutaj będzie? O, tutaj mamy monetę. Nie, to w zasadzie chyba wszystko jest. Kolejny mini zestaw. Dobra, więc kończymy to. I w ten sposób kończymy drugi rozdział lądowaniem na Coruscant. Oczywiście statek nie przetrwa. W zasadzie to jest jego część tylko. Resztki, które zostały z tego statku. No i wylądował ten statek jakimś cudem i przeżyli. Przynajmniej niektórzy. Poziom ukończony, swobodna gra odblokowana. Obi-Wan Kenobi epizod 3, Anakin Skywalker Jedi, Kanclerz Palpatine i to wszyscy. Prawdziwy Jedi 100% i będziemy mieć 752? Nie, 751 jeszcze. 27 klocek za ukończony poziom, 28 klocek za prawdziwego Jedi. I na tym sobie skończymy ten odcinek, także jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja już żegnam się z wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!